W tej lekcji nauczę Was podstaw czasu przyszłego. Ten kanał nazywa się Angielski Bez Gramatyki. Tutaj uczymy angielskiego metodą małych kroków. Lecimy! To move znaczy przeprowadzać się. Powtórzcie na głos. To move. To move. I'm going to move znaczy planuję się przeprowadzić, czy też zamierzam się przeprowadzić, będę się przeprowadzać. I'm going to move. Koniecznie powtórzcie na głos. I'm going to move. Świetnie. Pamiętacie, jak powiedzieć do Londynu? To London. To London. Pamiętajcie, że nie mówimy to London, tam nie ma tu, tylko to. To London. Świetnie. Jak zatem powiecie, będę się przeprowadzać do Londynu? I'm going to move to London. I'm going to move to London. Next month. Znaczy w przyszłym miesiącu. Powtórzcie na głos. Next month. Powiedzcie, w przyszłym miesiącu będę się przeprowadzać do Londynu. Next month, I'm going to move to London. Next month, I'm going to move to London. Świetnie. You're going to move. Znaczy, ty planujesz się przeprowadzić, czy też ty zamierzasz się przeprowadzić. Ty będziesz się przeprowadzać. Powtórzcie na głos. You're going to move. You're going to move. Right? Znaczy prawda? Right? Powiedzcie, będziesz się przeprowadzać do Londynu, prawda? Tak, będę się przeprowadzać do Londynu w przyszłym miesiącu.
You're going to move to London, right? Yes, I'm going to move to London next month. You're going to move to London, right? Yes, I'm going to move to London next month. Pamiętacie, jak powiedzieć tam? There. Powiedzcie, będziesz się przeprowadzać do Dublina, prawda? Tak, będę się tam przeprowadzać w przyszłym miesiącu. You're going to move to Dublin, right? Yes, I'm going to move there next month. I got a job. Znaczy dostałem pracę. Powtórzcie na głos. I got a job. I got a job. I got a job. Powiedzcie teraz, dostałem pracę w Dublinie. I got a job in Dublin. I got a job in Dublin. Powiedzcie, będę się przeprowadzać do Dublina. Dostałem tam pracę. I'm going to move to Dublin. I got a job there. I'm going to move to Dublin. I got a job there. Świetnie. Powiedzcie teraz, będziesz się przeprowadzać do Dublina w przyszłym miesiącu, prawda? Tak, dostałem tam pracę. You're going to move to Dublin next month, right? Yes, I got a job there. You're going to move to Dublin next month, right? Yes, I got a job there.
She's going to move. Znaczy, ona planuje się przeprowadzić, czy też ona zamierza, będzie się przeprowadzać. Powtórzcie na głos. She's going to move. Powiedzcie, ona planuje przeprowadzić się do Dublina. Dostała tam pracę. She's going to move to Dublin. She got a job there. She's going to move to Dublin. She got a job there. A pamiętacie, jak powiedzieć ze mną? With me. Powiedzcie, dostałem pracę w Dublinie. Planuję się tam przeprowadzić w przyszłym miesiącu. Ona będzie się tam przeprowadzać ze mną. I got a job in Dublin. I'm going to move there next month. She's going to move there with me. I got a job in Dublin. I'm going to move there next month. She's going to move there with me. Pamiętacie, jak powiedzieć z tobą? With you. With you. Powiedzcie, ona będzie przeprowadzać się do Dublina z tobą, prawda? Tak, ona będzie przeprowadzać się tam ze mną. She's going to move to Dublin with you, right? Yes, she's going to move there with me. She's going to move to Dublin with you, right? Yes, she's going to move there with me. He's going to move. Znaczy on planuje się przeprowadzić. Czy też on zamierza się przeprowadzić, albo on będzie się przeprowadzać. Powtórzcie na głos. He's going to move. Powiedzcie, on będzie przeprowadzać się do Londynu w przyszłym miesiącu. Dostał tam pracę.
He's going to move to London next month. He got a job there. He's going to move to London next month. He got a job there. On będzie się przeprowadzać do Londynu z tobą, prawda? Tak, on będzie przeprowadzać się tam ze mną. He's going to move to London with you, right? Yes, he's going to move there with me. He's going to move to London with you, right? Yes, he's going to move there with me. Powiedzcie, w przyszłym miesiącu on będzie przeprowadzać się do Dublina. Dostał tam pracę. Next month, he's going to move to Dublin. He got a job there. Next month, he's going to move to Dublin. He got a job there. Świetnie! Nauczyliśmy się zatem w praktyce, jak wyrazić nasze plany. Czas na podsumowanie nowo nabytej wiedzy. Żeby wyrazić plany, z pomocą przyjdzie nam to be going to, to be going to plus czasownik. Oczywiście musimy pamiętać o tym, że nie mówimy ja być, ty być, et cetera. Zatem musimy odmienić to be, czyli być. I'm going to move to London. Dla przypomnienia, I'm to skrótowo I am, więc równie dobrze moglibyśmy powiedzieć I am going to move to London. Ale brzmi to bardzo formalnie. You're going to move there. Ty planujesz się tam przeprowadzić, czy też ty będziesz się tam przeprowadzać. Oczywiście you're to skrócona wersja you are. She's going to move to Paris. Ona będzie przeprowadzać się do Paryża. She's going to move to Paris. She's to skrótowo she is.
He's going to move to Oslo. On będzie przeprowadzał się do Oslo. He's going to move to Oslo. A he's to oczywiście skrócona wersja he is. Podobają Ci się nasze lekcje? Zostaw suba. Chcesz zacząć mówić po angielsku, ale masz dość wkuwania na pamięć nudnych regułek z gramatyki i tabelek ze słówkami? Już dziś dołącz do naszego trzydziestodniowego wyzwania i naucz się samodzielnie budować wypowiedzi w języku angielskim. Bez ćwiczeń z gramatyki, bez książek i bez podręczników. Link do kursu znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Pamiętaj także o obserwowaniu nas na Facebooku i Instagramie, gdzie umieszczamy darmowe materiały do nauki angielskiego.